Marek Cieślak i wszystko jasne. Zapraszamy, panie Marku. Zaraz będzie szklaneczka. Jest woda. Wiemy, że jest woda. Wszystko pod kontrolą.
Tylko woda.
No, na razie tylko woda. Panie Marku, jak tak w kuluarach czekaliśmy jeszcze na tę doniosłą chwilę, to miał pan zafrasowaną minę. Proszę powiedzieć, czy to wszystko przez te nieszczęsne tłumiki? Nie może pan spać po nocach.
Grek przed chwilą mi powiedział, tylko nie pytałem cię o tłumiki.
<laughs> No właśnie, dlatego zapytaliśmy.
No pewnie problem jest.
No bo drużynę pan ma, prawda? Na mistrza Polski?
Tu, tak, oczywiście. Po to. Oczywiście jest to sport. Jak dostałem propozycję od prezesa Dowhana i zobaczyłem ekipę, no to mówię, no trzeba spróbować, nie? No, tak. Wywalczyć jeszcze raz tytuł mistrza Polski. I mam nadzieję, że szczęście będzie nam sprzyjać, bo jest to daleka droga oczywiście, ale potencjał mamy i chęci też, także
O chęci najważniejsze, tak. 10 lat pracował pan we Wrocławiu.
chęci są.
Czy tutaj w Zielonej rozpoczyna pan w Zielonej Górze kolejną dekadę?
No nie, no przecież do 80 nie będę pracował, nie? <laughs> Chciałbym, a zobaczymy.
Trenerze, czy to rzeczywiście prawda, że trener jest najlepszym żużlowym trenerem świata?
Oczywiście, że nie.
A kto jest lepszym? No przecież pan zdobył z drużyną Mistrzostwo Świata.
No, zawodnicy są najważniejsi. Oczywiście trener też, bo musi tych zawodników wybrać, zmotywować. No ale dla mnie zawsze zawodnicy są najważniejsi. No a trener musi mieć dużo szczęścia, to od tego tak to powinno być. A ja myślę, że nie mogę narzekać tak jak patrzę na lata, jak byłem zawodnikiem, bo szczęśliwie przejeździłem przecież ileś tam lat. I jako trener, no nieraz było lepiej, nieraz było gorzej, bo oczywiście droga trenerska to nie jest, że się ciągle wygrywa, bo nawet Mourinho przegrywa, prawda?
Cieślak nie przegrywa.
A nie. Ale ja myślę, że z Falubazem będziemy wygrywać.
Najgroźniejszy konkurent?
No ja powiem tak, że ja nie rozumiałem Gorzowa i Zielonej Góry. A teraz zaczynam rozumieć. <laughs>
Trenerze, nie bójmy się, bo kibice przyszli tu między innymi po to, żeby to usłyszeć. Dream Team jest, najlepszy żużlowy trener świata jest. Czy będzie mistrzostwo?
No musi być, no jak? <laughs>
Panie trenerze, słynie pan ze swojej wielkiej pasji do kolarstwa, do jazdy na rowerze. Podobno już pan jeździł po Zielonej Górze, ale chyba się pan zgubił, czy to prawda?
No bo... <laughs>
Drodzy kibice, jak zobaczycie zagubionego rowerzystę, to pomóżcie mu, bo to wasz trener.
Nie, pojechałem sobie drogą i wszyscy na pewno wiedzą.
Zgubił drogę po prostu.
Nagle Odra mi stanęła w poprzek. Facet stoi, prom stoi, mówi, no to wjeżdżasz pan czy nie? Ja mówię, nie, dzisiaj jeszcze nie. <laughs> Może następnym razem.
Nie odpływa pan jeszcze z tego portu.
I się wróciłem.
To dobrze, że pan wrócił.
A, droga była krótka, ale dobry asfalt był. No lubię pojeździć na rowerze.
Ile dziennie kilometrów?
No, to znaczy kiedyś myślałem sobie, że to jest niemożliwe, ale takie mam towarzystwo kolarskie i dużo ludzi, 70, 80, 100, zależy.
Szacunek dla trenera.
Brawa dla trenera Marka Cieślaka. Ostatnie pytanie. Trenerze, nie było pana jeszcze w klubie Falubaz Zielona Góra, kiedy projektowano i budowano tor, nowy tor.
Tak.
Czy to jest dobry tor? Czy on będzie sprzyjał miejscowej drużynie?
Dobry. Tak. Ten tor został dobrze zmieniony i naprawdę powinny być dużo ciekawsze wyścigi.
Geometria trudna?
Znaczy, dla dobrych zawodników to jest kwestia jednego biegu, żeby rozpoznać sobie geometrię toru, ale tu chodzi o to, żeby były ciekawe wyścigi, żeby można mijać po dużej, po małej, także tam
A ilu zawodników z miejscowego klubu, którego jest pan trenerem, powoła pan do reprezentacji Polski?
wszystkich najlepszych. <laughs>
Marek Cieślak!
Obawiał przed tą prezentacją, ale kibice przyjęli pana wspaniale.
No i dziękuję kibicom. To znaczy tremy nie miałem, bo no, już jestem za młody na tremę, ale tak sobie myślałem, że no, część kibiców może mnie przyjąć bardzo dobrze, a część niekoniecznie, bo no cóż, był tu inny trener, miał wyniki, więc to wszystko jest troszeczkę tak, no nie dla wszystkich, jak to się mówi, pomyśli, nie? Bo to jest normalne. No ja muszę sobie zdobyć tu kibiców wynikami, przecież <laughs> nie mową. <laughs>
Panie trenerze, dziwna sytuacja w ogóle, odwoływane wszystkie zawody 23 marca. Jedziemy w niedzielę ten trening punktowany, czy to też jest odwołane?
Ja nie wiem, czy my możemy używać te stare tłumiki. Po prostu zrobiło się to, co się zrobiło. Ja to przewidywałem, że tak się to wszystko skończy.
Bo teraz sezon się zaczyna i my właściwie nie wiadomo, co mamy robić.